To jest niesamowite, to jest zero przecinek jedna dziesiąta, to jest najmniejsza e, jednostka czasu. No, naj, wy, wygrywamy najmniejszą możliwą różnicą e, e, czasową. To jest, nie wiem, no to nawet nie jest mrugnięcie okiem, to jest jak się rusza e, ze startu, to nieraz można z dwie dziesiąte, trzy dziesiąte reakcja na starcie, a to jest jedna dziesiąta. Po przejechaniu stu pięćdziesięciu jeden kilometrów, no niesamowite, no cały dzień. Tak naprawdę od wczoraj już z Kubą walczyliśmy, jechali bardzo szybko i tak naprawdę wymienialiśmy się tymi miejscami. On skoczył na drugie miejsce, później ja spadłem na trzecie. Przed, y, na przedostatnim odcinku wyszliśmy na drugie miejsce, bardzo szybko pojechałem, tak, tak trochę nawet na ryzyku ten środkowy y, O S w pętli. No i mieliśmy tą przewagę, nie wiem, tam dwa siedem, tak, dwa siedem, a on nas pokonał na ostatnim O S-ie o dwa sześć. No. Wielkie szczęście, super. No, w- fajnie, że mieliśmy też... Tutaj, tutaj no, zadecydowało szczęście o tym, bo zero przecinek jedna dziesiąta to nie, decydu-, to nie są umiejętności, to jest szczęście. I właśnie no, chłopakom też gratuluję e, szybkiej jazdy.